Jedna rzecz.
Hej, widzieliście Sophie?
Sophie, tak. Poszła i powiedziała...
Poszła tam.
Właśnie.
Dzięki.
Czekaj. Jeszcze... Jeszcze jedna sprawa. Coś nie tak z twoim... Nie, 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 nie działać ci... Szwankuje, no.
Tata pyta, co jest nie tak z twoim radiem.
O, czasem skrzeczy, ale póki działa, nie ma co w nim grzebać.
Mogę cię o coś zapytać?
Jasne. Mów mi, Aiden.
Vincenzo. Aiden, jak się zostaje pielgrzymem? Jesteś mordercą?
Vincenzo! Co? Dlaczego? Skąd ci to przyszło?
Tato, pytam, bo mnie to interesuje. Opowiesz mi o tym, Aiden?
Nic nie widziałem! O nic się nie martwcie! Po prostu mnie wypuśćcie!
Nie jestem wcale taki ekscytujący. Musiałem zabijać, ale nie jestem mordercą. Bycie pielgrzymem to dla mnie tylko droga do celu.
Jakiego celu?
Vincenzo, zostaw go w spokoju!
Do znalezienia mojej jedynej rodziny.
Znalazłeś?
Jeszcze nie, ale mogę być blisko.
Oby ci się udało. Ja nigdy nie znalazłem Federica.
Kogo?
Federica. Był moim najlepszym kumplem. Byliśmy jak bracia. Znaliśmy się od zawsze. Zniknął tak samo jak inne dzieci. Z powodu tych jebanych testów.
Testów? Mówisz o testach G R E?
Słyszałeś, że kiedy zbudowali mury, próbowali tu opracować szczepionkę? Wszystko trafił szlag po paru tygodniach. Pewnego dnia Federico rozpłynął się w powietrzu. Graliśmy w nogę. Potem poszedłem do domu. On też. Nigdy go już nie zobaczyłem. Jestem pewien, że go zabrali. I to nie wszystko. Widzisz, nie był jedynym dzieckiem, które zaginęło tamtej zimy.
Było ich więcej?
W tym samym czasie zaginęły dwie dziewczynki z budynku obok. I więcej dzieci w całym mieście.
I żadnego nie udało się odnaleźć?
Nie, ale biorąc pod uwagę to, co mówiła matka Federica, chyba wiem, co się stało. Federico miesiąc wcześniej był w szpitalu z zapaleniem płuc. Jego matce powiedzieli, że jakiś lekarz G R E zlecił badania krwi, ale nie powiedzieli jej dlaczego. Tydzień po tym, jak wypisali go ze szpitala, nagle zniknął.
Pamiętasz nazwisko lekarza?
Nikt go nie znał. Nikt w szpitalu nie powiedział nam nic poza tym, że robił coś tajnego dla G R E. A potem wszystko szlag trafił. G R E się rozpadło. Później część dzieci znaleziono w Central Loop. Ale nie Federica. Każdego dnia zastanawiam się, co się z nim stało.
Mam nadzieję, że żyje. I że kiedyś go znajdziesz. Jestem.
Jak twoje radio? Już działa?
Czasem działa, czasem nie. Jak mu się zachce.
Suzy! Logan! Przysięgam, że ich rozszarpię, a potem zeżrę! Pisklak! Ralph! Wasze zdrowie! Kocham was!
Co teraz?
Pamiętasz początek upadku, Aiden?
<laughs> Mgliście.
Ja pamiętam, jakby to było wczoraj. Przez jakiś czas broniliśmy kościoła przed zarażonymi. Moja matka dowodziła. Każdego dnia traciła dziesiątki ludzi. Próbowała utrzymać wszystkich przy życiu, a ja pilnowałam Barneya. Błagała stróżów prawa o pomoc, ale ją zignorowali. W końcu została ranna. Świtało. Zaprowadzili mnie do niej. Na dach zakrystii. Spojrzała na mnie i kazała mi obiecać, że zaopiekuje się bratem. Powiedziała to takim tonem, jakby pożyczała mi samochód i chciała, żeby wrócił nietknięty. Potem wyznaczyła Karla na swojego następcę i mnie na jego zastępczynię. Wyrośniesz na dużo lepszą przywódczynię niż Karl, powiedziała. Ale dopóki świat płonie, ludzie nie będą słuchać kogoś tak młodego.
Myliła się.
Całe życie myślałam w taki sposób. Koniec z tym. Teraz rozumiem moją matkę. Przywódczyni musi być bezwzględna. Wtedy nie byłam gotowa. Teraz jestem.
Chyba wiem, co masz na myśli. Wiem też, co to strata.
Mówisz o kimś konkretnym?
O mojej siostrze.
Przykro mi.
Może nie musi ci być przykro. Okaże się.
To przez nią. Przyszedłeś do miasta?
Tak.
Sophie, musimy pogadać.
Pora działać. Im szybciej to zrobimy, tym gorzej będą przygotowani.
Aiden, Aiden. Źle zaczęliśmy znajomość. Łyczek na odwagę?
Jesteś pewien, że powinieneś tyle chlać przed misją?
Ja?
Eee, mam najmocniejszą wątrobę w Villedor. Martw się o siebie, pielgrzymku.
Gdzie Sophie?
Tam, na dachu. Mam cię na oku.
Przyszedłeś podgląd. Okazuje się, że especy nas obserwują. Niech zobaczą, co stanie się z Jackiem i Joe'em. Co może stać się też z nimi.
Mówiłaś, że to pora na działanie.
Działamy. Wysłałam do obozu troje zwiadowców. Karl i kryształy muszą być gdzieś wewnątrz budynku. Warta jest nieliczna. Pewnie większość śpi. Jest kilka wejść do obozu. Wbicie od frontu to samobójstwo. Najwięcej straży. Ty idź pierwszy, my ruszymy z drugiej strony. Weźmiemy ich z dwóch stron. Jak coś pójdzie nie tak, wycofujemy się do bazy.
Gdzie?
Do motelu Tango.
Nie mam. Ki diabeł?
Zmiana planów, Aiden. Zaatakowali naszą kryjówkę.
Kto? Sophie?
Są tam moi ludzie. Znajdź Karla. Uratuj go i odzyskaj kryształy. Szybko!
Zrobię, co mogę.
Czy to żart? Jeszcze cze... Dokąd on się nie... Znalazłeś się w niewłaściwym miejscu, zjebie! Jesteś martwy! Jesteś cały mój!
Skup się, dupku!
Nie ruszaj się!
Jesteś na to gotowy?
Mam tu... Sokinsyn!
Już jesteś mój. Zaraz boimy ci. Zero litości.
Czołem, draniu! I co powiesz teraz, dopku?
Raz. Dasz radę?
Stój tak!
Mam tu coś dla ciebie, dupku!
Nie wierzę.
Poważnie? Co jest? Kto to? Spróbuj uniknąć tego! A, trzeba było pamiętać o rozciąganiu. Teraz cię mam.
Teraz cię mam, sukinsynu! Udław się, dupko! Jesteś tu mile widzianym gościem.
Dla Sofii pracują bardzo ciekawi ludzie, choćby tacy jak pielgrzym.
Pielgrzymie, gdzie pozostali?
Zostali zaatakowani. Gdzie kryształy?
Tam. Wywołaj Sofii, szybko.
Sophie? Mam Karla. Jest cały. Co z wami? Sophie? Sophie? Jesteś tam?
Musisz im pomóc, Aiden.
Dokąd mam iść?
Do motelu Tango. Sophie ma tam kryjówkę. Biegnij! Szybko! Nie wierzę, że dałem się tak oszukać.
Jack i Joe zapłacą z nawiązką za każdą zabitą osobę.
Wreszcie ktoś pokazał tym gnojom, gdzie ich miejsce.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Aiden, słyszałem hałasy dobiegające z wioski Jacka i Joe'ego.
To nie wszystko. Zaatakowano kryjówkę Sofii i Barneya. To mogą być especy.
Kurwa. Pamiętaj, po co tu jesteśmy. Mieliśmy się dostać do Central Loop, a nie angażować się w miejscowe konflikty. Nie mieszaj się do tego. Wracaj do metra. Podzielimy się z Aitorem tym, co mamy. Może nas przepuści.
Muszę iść, Hakon. Obiecałem Sofii, że jej pomogę. To jedyna droga do poznania prawdy.
Dobra. Będę w kontakcie.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Cholera. Spóźniłem się. Sofii! Barney! Jesteś tu? Sofii? Sofii, zgłoś się! Sofii! Co się dzieje do cholery? Zgłoś się!
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Tu Aitor, czy ktoś mnie słyszy? Kapralu Komiński, jesteś?
Tu Aiden. Twoi ludzie nie żyją. O kurwa.
Cholera, Aiden. Akurat zaczynałem cię lubić. Przyprowadziłeś tu espeków.
Pomagałem wam!
Zdradziłeś nas. I zabijemy cię za to. Pomagałeś sobie i Aitorowi. Nam tylko przy okazji. Na co czekacie? Nie wiecie, co robić?
Barney! Barney, czekaj!
Jesteś gotowy? Masz! Mam tu coś dla ciebie, zasrańcu. Już po tobie, fiucie. Mam tu coś dla ciebie, zasrańcu.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
O, kurwa, ty. No tak. Szukam Sofii! Sofii! Cholera, nie chodzi o ciebie! Z drogi! Cholerny baton! Chodź! No chodź! Herman, odpuść! Daj mi pogadać z Sofii!
Oj, Stelli
Łap! Zawsze we właściwym miejscu.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Barney! Wyłaź! No chodź! Znajdę cię!
Barney,
Skąd się tu wziąłeś?
mam szósty zmysł. Wiedziałem, że wpakujesz się w kłopoty. Barney chciał cię zabić. To znaczy, że coś ukrywa. Coś związanego z Lukasem, albo gorzej.
Co masz na myśli?
Morderstwo komendanta, a teraz przejęcie wieży z wodą. To nie przypadek, Aiden. Barney od dawna chciał wyjść z cienia swojej siostry i samodzielnie uwolnić Villedor od stróżów prawa.
Spróbuję go znaleźć.
Bądź ostrożny. Pójdę ostrzec Aitora. Bądźmy w kontakcie.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Aiden, bądź miły, to strzelę ci w łeb. W przeciwnym razie będziesz zdychał powolutku, więc...
To ty będziesz zdychał, Barney!
Miałeś go zatrzymać, nie zabić. Daj mi broń. Oddaj mi ją, bracie.
Wiesz, co robisz?
Tak odpłacacie za pomoc?
Tak traktujemy zdrajców. Wiem, że pracujesz dla Aitora.
Nie pracuję dla Aitora, tylko dla siebie.
Tu nie da się pozostać neutralnym. Walczymy o przetrwanie. Bez wody bazar nie przetrwa nawet miesiąca. Stróżowie nie pomogą. Jak wtedy, gdy zmarła mama. Po prostu patrzyli, jak giniemy. A ty jesteś z nimi. Nie obchodzimy cię. Powiedz, dlaczego mam cię nie zabić?
Strzelaj! Na co czekasz?
Spróbuj, ale najpierw powiedz, kto zabił Lukasa?
Debil myśli, że to my. Pośpiesz się. Strzelaj!
To twoja ostatnia szansa, Sophie. Mów, kto go zabił, zanim wyważę te drzwi!
Mogę cię zabić tu i teraz, ale na razie potrzebuję cię żywego. Przekonamy się, jak długo.
Aitor, miałeś rację. Sophie i Barney chcieli mnie zabić.
Dostałem wiadomość od Hakona. Dobrze, że nadal jesteś cały. Spotkajmy się u mnie na stacji metra. Przegadamy dalszy plan.
Okej.
I razem z piecem spadli do piwnicy.
Ktoś już mi to mówił.
Kiedy myślę, że już wszystko widziałem, zawsze wyskoczy coś nowego.
Wiesz, co mi to przypomina?
Miałeś rację.
Pewnie zbliżałeś się do odkrycia prawdy. Albo sami zabili Lukasa, albo wiedzą, kto go zabił. Wyciągniemy to z nich.
A jak to zrobimy?
Przejmiemy kontrolę nad wieżą ciśnień. Jack i Joe się zwinęli. W wieży zostali co najwyżej maruderzy. To jedyne źródło wody w okolicy.
Ktokolwiek kontroluje wodę, kontroluje Old Villedor.
Zajmiesz ją siłą.
Mógłbym. Teraz, gdy bandytów już nie ma, bazar obsadzi wieżę strażnikami. Jak tylko zobaczą S P, od razu dojdzie do zbrojnego starcia. Hmm. Ale nie chcę dawać im pretekstu do rozpoczęcia wojny. Jeśli jednak ktoś przejąłby wieżę po cichu, postawiłby ich przed faktem dokonanym.
Chcesz, żebym się tam zakradł?
Tak. I rozbroił ładunki pozostawione przez Jacka i Joe'ego, cokolwiek tam zostało. Ale uważaj. Wieża to najwyższy budynek w okolicy, a jedyna droga na szczyt została odcięta.
Spróbuję. Lepszych opcji chyba nie mamy.
Dobra. Powodzenia. Jeśli ci się uda, zyskamy wielką przewagę w rozmowach z bazarem na temat tożsamości mordercy.
Reglamentować wodę. Trzeba było zacząć to robić kilka tygodni temu.